We wtorek trzydziestego pierwszego sierpnia odbyła się czterdziesta dziewiąta sesja Rady Miejskiej w Sieradzu. Podczas stacjonarnych obrad radni jednogłośnie podjęli decyzję o przekazaniu Urzędowi Marszałkowskiemu funduszy na Muzeum Folkloru Województwa Łódzkiego, które powstanie przy skrzyżowaniu ulic Podzamcze i Podrzecze. Z kolei powiat sieradzki otrzyma osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych na przebudowę ulicy Reymonta, kolejne sześćset pięćdziesiąt tysięcy na przebudowę dróg Oksińskiego i Borek, a także sto tysięcy złotych na budowę długo planowanego ronda na skrzyżowaniu ulic Armii Krajowej i Sikorskiego.
Generalnie staraliśmy się o to i o to wnioskowaliśmy jako radni Koalicji Obywatelskiej, by w końcu to rondo tam powstało. Dla nas zupełnie nonsensem było to, by tworzyć to skrzyżowanie bez stworzenia ronda. No ale dobrze, że to się dzieje. W końcu te pieniądze w budżecie miasta na wsparcie powiatu się znalazły. Mam nadzieję, że wszyscy radni będą głosować za, bo to rondo jest po prostu tam potrzebne.
To jest długo oczekiwana inwestycja. Ja pamiętam czas sprzed kilku lat, jak radni klubu Solidarnego Miasta Sieradz, ale również i innych klubów wnioskowali o to, aby tamto rondo znalazło się. Myślę, że również i radni opozycyjni w ubiegłym roku zgłaszali takie wnioski, prowadzili rozmowy w starostwie powiatowym. To jest inwestycja, która nie budzi wątpliwości i z pewnością będzie jednogłośnie, jednogłośnie przyjęta.
Z uwagi na wzrost inflacji od pierwszego stycznia zmienią się stawki podatku od nieruchomości. Podwyżki zapewnią siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie w budżecie miasta, które zostaną przeznaczone na politykę społeczną. Radni podjęli też uchwałę o podwyżce opłat za wywóz odpadów. trzynaście głosów było za, siedem przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Od pierwszego listopada opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi wyniesie dwadzieścia osiem złotych miesięcznie za odpady segregowane lub pięćdziesiąt sześć złotych w przypadku braku segregacji.
Nie zgadzamy się z tym, że cały czas te ceny rosną, co konsekwentnie co, co jakiś czas prezydent proponuje podwyżkę tej opłaty. Ona będzie sięgać już blisko trzydziestu złotych za osobę za miesiąc. I no to są wysokie, wysokie wydatki w portfelu każdego z nas. No chcielibyśmy jednak, by, by ten system działał sprawniej i oszczędniej.
No to jest pokłosie tego, co dzieje się w zakresie gospodarki śmieciami w całym kraju. System nie bilansuje się. dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, które płacą do tej pory mieszkańcy Sieradza, nie jest kwotą wystarczającą. Na dzień dzisiejszy mamy kilkaset tysięcy niedoboru środków w gospodarce śmieciami, dlatego konieczność dyskusji nad tym i prośba do Państwa radnych o to, aby zechcieli przychylić się do wniosku i aby koszty związane z systemem, z systemem odpadów były bilansowane przez wysokość wnoszonych opłat.
Miasto przeznaczy dwadzieścia pięć tysięcy na szczepienia przeciw grypie dla osób sześćdziesiąt pięć plus. Program potrwa od września do grudnia tego roku. W tym samym czasie ruszy program profilaktyki wczesnego wykrywania wad wzroku u dzieci urodzonych w dwa tysiące trzynastym roku. Przebadanych zostanie około trzysta pięćdziesięcioro sieradzkich maluchów.